Siema, ja jestem Kuba, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Przygody Kuby w Minecraft. I tak, w tym odcinku mam parę pomysłów, co możemy zrobić. Powinienem się zmieścić w czasie i jak widzieliście, moje intro, no, <laughs> filmiki, filmiki wzbogaciły się o intro. Możecie mi podać, jak znacie jakąś lepszą piosenkę, to możecie mi podać też piosenkę jakąś lepszą do intra. I tak, yy, pierwszy, pierwsze co chcę zrobić, to... No nie skończyłem ogrodu, no szczerze mi się trochę nie chciało zbierać tych kwiatków. Mam tu... nie mam. I widzicie tą górę, prawda? Tu jest ta góra. To ja ją usunę, tak. Muszę ją rozkopać, bo mi się nie podoba. Znaczy tak tu muszę do tego poziomu jakby ją... I da, postawię tam dirta, ułożę to dirtem, żeby to, to zarośnie i tam zrobimy sobie kopułę, taką małą dosyć, niewielką kopułę, w której będzie moje pole. Oczywiście ze szkła, podstawa będzie tylko z tych nowo dodanych klocków, które można zrobić ze stone'a. Tak, ze stone'a. No dobra, to idziemy. Ja już tu jeszcze coś powiem. Sorry. Ja jeszcze coś tu muszę powiedzieć, to zacznę już kopać, a ja skończę system, bo kolejna nudna rzecz będzie. Tu jakoś by to rozkopał. O, trochę mi to zajmie chyba. Złotą z łopatą spróbuję zaraz i tu będzie taką... Tu będzie dotąd rozkopane. No właśnie, o. O, w ryj. W mordę. Nie w ryj, tylko w mordę. Mm. Zawsze się coś. Jak nie urok, to sraczka. Dobra. Mm. No i tak, powiem dokładnie jeszcze, co będziemy robić w tym odcinku. To w tym odcinku, no jak mówiłem, na pewno zrobimy sobie, pozbieramy piasek. Pewnie też zacznę, tylko powiem parę rzeczy. Po rozkopaniu tej góry. E, zaczniemy, no właśnie, ten piasek kopać. E, no i, i będzie dobrze. I potem na pewno zaczniemy robić tę kopułę. Powinniśmy ją zrobić w tym odcinku, jakbyśmy się nie zmieścili, to zrobimy ją na pewno w następnym, a więc... <laughs> A więc jeszcze chwilę pokopię. No, w sumie, a więc to ja sobie tu będę spokojnie kopał. Prześpię się tylko jeszcze.
Nie, że mi się nie podoba ta góra, ale przeszkadza. Chciałbym zrobić tam za domkiem parę innych rzeczy, a ta góra... Mm, <laughs> nieważne. Eee, no dobra, to może... To może myśmy się by... Byśmy, byśmy się, Boże, byśmy e, zobaczyli zaraz. No to ja sobie idę tu pokopać i wrócę do was, jak tylko skończę, ko skończę kopać. No, pewnie u mnie trochę zajmie. Dobra, no to na razie. No. Dobra, to ja już skończyłem. Eee, miał być to bardziej zniżone, ale postanowiłem, że nie, bo mi się... Nie mam czasu, nie ma, dobra, nie chciało mi się. <laughs> No, no tak, no. Ale i tak już nawet fajnie wygląda. E, jak widzicie, zrobiłem tu taki chodniczek, tu będzie gdzieś prowadzić droga, tu prowadzi e, coś taka ścieżka bardziej e, naokoło. No nie, nie mówcie, że noc. A. No i w każdym razie to tu tak jak na razie tak wygląda. Tu będziemy budować... Tu będzie taka dróżka, tu po lewej będzie kopuła. Mam nadzieję, że po prawej będzie wieża. E, a teraz pójdźmy się przespać. E, chwila. Chwila. Dobra, już. Coś nie mogę czegoś znaleźć. Mm. Bo co ten crafting, crafting table tu stoi? Crafting table. Hop. Um, tak, tu. Tu, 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 tu. Prześpimy się. I zaraz, mam nadzieję, pójdziemy po piasek. Znaczy nie mam nadzieję, na pewno pójdziemy po piasek. Mm, będzie nam potrzeba dużo piasku. Musimy zostawić to, co niepotrzebne. Które, które jest nie, niepotrzebne. Niektóre rzeczy nie wiem, po co noszę. No nie mam miecz, dobra. No bo wezmę na przykład. Jakby coś znalazł fajnego, to bym wziął. Którym to ja to przepalam? O. Jeszcze tylko szybko. Zrobimy chodniczka kawałek. Tak robię, żeby zrobić jak najszybciej. Teraz z tej strony. Hop, hop.
I hop, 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 hop. <clears throat> Nie wygląda to aż tak bardzo fajnie, jak, jak myślałem jeszcze przedtem, ale może być. Pójdziemy do takiego miejsca, w którym można nawet nieźle pokopać. O, i mam tam pomysł, żeby koło tych schodków yy, na pewno postawię koło nich takie te, te klocki, tylko z, z czego one są zrobione, no wiecie, te nowe. I żeby jeszcze tu koło nich jakieś drzewa posadzić, ja je posadzę zoba- yy, mączką kostną. <clears throat> yy, jakby to powiedzieć, urosnę je? Nie. Yy, no w każdym razie zrobię, że sta- zaczaruję i zrobię, że będą większe. <laughs> Zaczaruję. I węgiel. No zawsze trzy węgla więcej. Później sobie tu jeszcze... O tak, brakuje mi węgla. Parę kroków od ciebie mamy kopalnię. Dobra. Hmm. Tu zbierałem już piasek na szyby do domu. A pójdziemy tu chyba... Jest albo nie ma. Yy, coś mi się zdaje, że może tu być, ale też nie musi. Pustynia, ale chyba nie musi. Nie ma, nie ma jej. I w takim razie nie wiem, gdzie będę kopał piasek. To są takie ma... Tu już piasek? O, dobra, tu chwilę pokopię. Ym... Znajdę jakieś lepsze miejsce i tam się z wami na chwilę pożegnam. Ale tylko na chwilę. O, będę musiał... O, jest tam pustynia. Yy, mm. Jestem głodny i by się jakaś mućka przydała. Mućko? Dobra. Pustynia jest. Jest owca. Ale mućki nie ma. Ani krowy. Nie, krowa i mućka to samo. <laughs> Ani świni. Muuu, daj mi muso. Patrz, dobra mućka. E, to sobie tu będę kopał i z tego oto miejsca się na, na razie pożegnamy. E, wrócę do was, jak tylko pozbieram sporo piasku. Dobra. E, to na razie, cześć. Dobra, ja już pozbierałem tu trochę tego piasku. Mam nadzieję, że siedem staków wystarczy. Chyba, że trzy, sześć, siedem.
Mhm. Dobra. Y, tu widzicie, zrobiłem sobie takie coś i wezmę sobie kaktusa. Tak, wezmę sobie, zrobię sobie zielony barwnik. A najpierw zrobię, albo nie zrobię, <clears throat> nieważne. No, powinno starczyć siedem staków na taką malutką kopułę. Podczas tego, jak będę przepalał piasek, e, też nie będę nagrywał, sobie będziemy patrzeć się, jak się w piecyku fajnie piecyk e, siedem staków piasku przepala. Tak, to będzie fajne. Wezmę węgiel, bo się chyba nie starczy. Z tego, co mi się wydaje. <clears throat> Więc trzeba pozbierać trochę. Ale wyrobiłem się w jeden dzień minecraftowy. No i się robi noc. Jajko? Dobra i... Czekajcie chwilę. Dobra, już myślę, że sekundę tylko. Tum, tum, co my tam mamy? Tum, tum. Potrzebny mi jest węgiel. Jak mi nie starczy, to se tu przyjdę. Mhm. Ups, żeby mnie tylko jakieś tu zombiaki nie złapały. Zapuścić włosy, bo mi wełna potrzebna. Nie no, żartuję. Albo nie żartuję, zapuść te włosy. Jak tam moje stony? Gitara. Nie wiem ile. <coughs> Sorry. <coughs> Jestem trochę leciuteńko przeziębiony.
Mam nadzieję, że starczy węgla. A najwyżej się pójdzie. Mam jeszcze trochę szkła. Cztery. Ciekawe. Mm. Tak, to mi było potrzebne. Mm, teraz idziemy. E, tylko jeszcze jedna rzecz. A, już wiem, co miałem zrobić. Aha, zobaczyć, czy mam węgiel. Nie mam. Idę się popłakać. Cholera! Mój dirt. Da, więcej was tu nie bijaj. Creeper! Zielony ogórek. Suń dupę, dinozaurze. To będzie chodniczek. No spadaj, bo cię zabiją. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wiem, że ktoś nagrał filmik, jak że jest taki jakby po, y, powiedziane, jak to zrobić mniej więcej. U takiego gościa o nazwie... Nie pamiętam. A w każdym razie polecam. Wiem, że... Nie wiem. Wiem, że nie wiem. Nie pamiętam, ale wiem, że ktoś na pewno już to gdzieś pokazywał. Bo sam bym tego nie wymyślił. Yo, motherfucker. Dobra, chwila cięcia, bo muszę coś zrobić. Dobra, już. To było chwilowe i potrzebne. I straszne. No ja, to jest posrane. Cztery, pięć. Dwa. Ja to zrobię ładnie, nie bójcie się, to tak nie zostanie. Fajnie. Zabrakło mi klocków. Dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa. Raz, dwa. Yeah. To będzie coś w tym stylu. Yy, tu dirtem zaraz podpoprawiam.
Hmm? <clears throat> No, lepiej to wygląda. Spoko. Mm-hmm. Ile już mamy tego? Ja sprawdzę, ile filmik trwa dokładnie i wrócę zaraz znowu do was. Dobra, trwa szesnaście minut. Ponad. Nierówno. I tak bym nie zdążył tej kopuły zrobić w tym odcinku, to w next. Nie, jakby mi szkła po prostu zabrakło, to skończymy ją sam. Skończymy ją sam. Tak, tak, to chciałem powiedzieć. Tak, to jest tekst mojego życia. <clears throat> Oczywiście nie bierzcie z tego na serio. Na serio, na serio, nie bierzcie z tego. Mhm, nie starczy mi. Łatwe do przewidzenia. <laughs> Nie, nie starczy na dobry początek. No. No jaki porypany. No fuck you. Proszę nie pytać mnie, co ja teraz robię, bo sam nie wiem. Nie no wiem. Nie chcę, nie, nie chcę tracić szkła. Tum, tu, tum. Tum, tu, tum.
Dobra, to i na tym byśmy skończyli. Ja sobie to popoprawiam już sam i w następnym odcinku już kopuła będzie skończona i będziemy se sadzić. I skończymy ścieżkę i różne rzeczy. A więc żegna się z wami jak na razie Kuba, nara.